Hej wszystkim, jestem Binti, a to mój kanał!
Okapi żyją w Kongo w lesie deszczowym Ituri.
W lesie deszczowym Ituri!
Cześć, zbieram pieniądze na okapi.
Mamo, jakaś dziewczynka sprzedaje ciastka.
Chłopiec.
Ma w sobie niesamowitą odwagę i talent. Oto ona, jedyna, niepowtarzalna Binti!
Tata!
Tylko dlaczego nie odbierasz telefonu? Co?
W bibliotece nie można rozmawiać.
Gliny!
Chodź!
Dobra, idźcie!
Policja nas ściga. Nic nie zrobiliśmy, ale nie mamy papierów. Zgubiłam tatę. Tato!
Elias!
Tata mówi, że bez papierów żyjesz, ale nie istniejesz. Zebrałam na kanale już 1000 subów i nie istnieję?
Musisz zrobić filmik o okapi. Tak właśnie dotrę do ludzi.
I podejście 20.
Cześć, jestem Elias i...
Podejście 80.
'Cause I'm a big, big girl in a big, big world with a lot of stuff. And sometimes I'm lost, but I don't wanna be forgotten. No, no, no.
Jeśli chcecie wiedzieć, jak możecie nam pomóc, wejdźcie w opis!
And sometimes I'm lost, but I don't wanna be forgotten.
Binti.